Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. No i mam dla Was informację taką praktycznie z ostatniej chwili. Ostatecznie to Nikodem Jeżewski będzie rywalem Lawrence'a Okoliego podczas gali, która odbędzie się w Londynie 12 grudnia, czyli już za niespełna tydzień. Początkowo, jak wiecie, rywalem Okoliego w walce o pas mistrza świata WBO w wadze junior ciężkiej miał być Krzysztof Głowacki, no ale niestety w czwartek wykryto u główki koronawirusa. No i wiadomo było, że niestety Krzysiek zostanie pozbawiony tej swojej wielkiej szansy. Natomiast od początku przewijały się nazwiska polskich pięściarzy w kontekście możliwego zastępstwa za Głowackiego. Przez dłuższy czas mówiło się o tym, że być może takiej szaleńczej trochę misji podejmie się Michał Cieślak. Wiemy, że Cieślak miał zaplanowany pojedynek na 5 grudnia z Tylerem Mabiką na Polsat Boxing Night. No i też wiadomo było, że Polsat nie zrezygnuje z tej walki, nie pozwoli mu zrezygnować z tego pojedynku. Cieślak tą walkę z Mabiką stoczył, wygrał przez techniczny knockout w szóstej rundzie. Natomiast jeszcze po walce w wywiadzie Michał mówił, że wcale nie wyklucza tego, że jednak zdecyduje się tydzień po pojedynku stoczyć walkę o Mistrzostwo Świata z Okolim. Natomiast dzisiaj rano zostało to ostatecznie zdementowane, podobno odbyły się narady sztabu Michała Cieślaka, no i ostatecznie Zbigniew Ratyński, jeden z jego promotorów, poinformował portal ringpolska.pl, że zrezygnowano z tej walki. Myślę, że to jest ogólnie dobra decyzja, dlatego że walka tydzień po tygodniu, kolejne robienie wagi, no to byłaby misja praktycznie niemożliwa. Oczywiście mógłby <laughs> dokonać niemożliwego Cieślak, bo uważam, że w normalnych warunkach jego walka z Okolim to jest takie 50-50, a może nawet Cieślak minimalnym faworytem, no ale tydzień po tygodniu, no w zasadzie to się nie zdarza. <laughs> Nie zdarza się coś takiego nawet największym journeymanom, żeby z tak niewielkim odstępem czasowym toczyć pojedynki, a co dopiero na tak poważnym poziomie. Tak jak napisałem na Twitterze, myślę, że Cieślak jest na tyle poważnym zawodnikiem, że zasługuje po prostu na poważną walkę o Mistrzostwo Świata. Wiecie, że taką poważną walką nie było starcie z Ilungą Makabu w Kongo. Dlatego myślę, że on spokojnie idzie swoją drogą. Dla Michała Cieślaka wkrótce przyjdzie czas. Natomiast już po południu zaczęły pojawiać się takie doniesienia, że być może to Nikodem Jeżewski zastąpi Krzysztofa Głowackiego. Początkowo Piotr Jagiełło napisał na Twitterze, że Jeżewski jest w zasadzie spakowany, czeka tylko na potwierdzenie i może wylatywać. No i jakoś chwilę po 19 widziałem na Twitterze u Mateusza Fudali z TVP Sport, później też potwierdził to Mateusz Borek, była informacja, że Jeżewski wylatuje, że o 19:25 wylatuje z gdańskiego lotniska do Londynu, no i że to właśnie Jeżewski zmierzy się z Okolim za tydzień, tuż przed walką Anthony Joshua Kubrat Pulew.
Teraz jest jeszcze pytanie, czy na pewno w stawce pojedynku Jeżewski-Okolie będzie pełnoprawny pas mistrza świata WBO w wadze junior ciężkiej, pas, który jest w tej chwili wakujący. Tutaj jakimś problemem jest fakt, że Jeżewskiego nie ma w tej chwili w pierwszej 15 rankingu WBO. W takiej 15 był oczywiście Głowacki, był też Michał Cieślak, no ale myślę, że nie jest to jakaś kwestia nie do rozwiązania, dlatego że mamy początek grudnia. To jest okres, w którym te rankingi są aktualizowane, no a Eddie Hearn to jest postać w świecie boksu tak istotna, tak znacząca, że myślę, że wystarczy jeden telefon gdzieś ze strony Hearna do WBO, tam szepnie słówko i po prostu Jeżewski w tym rankingu Federacji WBO się znajdzie, dlatego no myślę, że jednak pojedynek będzie o ten wakujący tytuł mistrza świata, a jeśli nie, to jakiś pas tymczasowy czy pas regionalny, w każdym razie no dość niespodziewane wielkie wyzwanie przed Nikodemem Jeżewskim, no i bez wątpienia wielka szansa dla niego. Tutaj Eddie Hearn, czyli organizator tej imprezy, no od początku wydawał się bardzo zdeterminowany, by jakiś inny Polak zastąpił Krzysztofa Głowackiego. No to ma bez wątpienia związek z tym, że właśnie do Polski weszła platforma DAZN. To jest taki nadawca, który już od wielu miesięcy stał się bardzo istotnym graczem na rynku amerykańskim. Teraz natomiast od początku grudnia wszedł do Polski, oferuje miesięczny abonament na razie w cenie 7,99, no i kapitalne walki grudniowe. No i też myślę, że Hearn bardzo chciał właśnie przyciągnąć polskich fanów jak najbardziej do tłumnego wykupowania subskrypcji właśnie na tą galę Joshua Pulew, dlatego już wcześniej zorganizowany był pojedynek Mariusza Wacha z Hughiem Furym. Tutaj na razie wszystko jest zgodnie z planem, ten pojedynek nie wydaje się w żaden sposób zagrożony. No i Okolie Głowacki to miała być taka wisienka na torcie dla polskich fanów. To niestety już z powodów, o których wam mówiłem, się wykruszyło, no ale będziemy mieli innego Polaka w starciu z Lawrence'em Okoliem, jeśli oczywiście tutaj nie będzie nagle też jakiegoś pozytywnego testu. Na razie Jeżewski wraz ze swoim trenerem przeszli już test przed wylotem. Wynik jest negatywny, dlatego wszystko wskazuje na to, że już za 6 dni tuż przed walką Joshua Pulew będziemy mieli rzeczywiście starcie Jeżewski-Okolie. O szansach Nikodema Jeżewskiego w starciu z Okolim będę jeszcze szerzej mówił podczas zapowiedzi sobotniej gali. No już teraz mogę powiedzieć, że są to na pewno mniejsze szanse niż byłoby to w przypadku Głowackiego czy Cieślaka, ale wielkim plusem jest fakt, że Nikodem Jeżewski cały czas jest w treningu i to w takiej zaawansowanej fazie treningu, dlatego że on już 11 grudnia miał stoczyć pojedynek podczas gali Rocky Boxing Night w Wielkim Klinczu. No i tam też szykował się na mocnego rywala, dlatego że początkowo jego przeciwnikiem miał być Ukrainiec Roman Gołowaszczenko. Ten doznał kontuzji, no ale ogłoszono, że jego zastępcą będzie dobrze znany polskim i nie tylko polskim kibicom Youri Kalenga. Także zanosiły się na bardzo ciekawy pojedynek. Ostatecznie z jeszcze mocniejszym przeciwnikiem Z Lawrence'em Okoliem zmierzy się Nikodem Jeżewski. Okolie wiadomo, że nie jest specjalnie lubiany nawet w Wielkiej Brytanii, dlatego że te jego pojedynki bywają dosyć nudne. On często stosuje taki brudny boks, często klinczuje, no ale doszedł do tej swojej szansy, jest niepokonany, niedawno był mistrzem Europy, no a teraz walczy o wakujący pas mistrza świata, no i ma ogromne szanse, aby ten pas mistrza świata zdobyć. Mamy nadzieję, że nic już się nie stanie, że w najbliższą sobotę będziemy mogli trzymać kciuki za Nikodema Jeżewskiego. Oby to rzeczywiście był pojedynek o pełnoprawny tytuł, oby wszystkie te kolejne testy wyszły negatywnie. No i co tu dużo mówić, no wielka szansa dla Nikodema Jeżewskiego. On tak naprawdę nic nie traci, dlatego że nikt na niego nie stawia, więc nawet jeśli przegra, no to nic wielkiego się nie stanie. Tymczasem jeśli pokaże się dobrze na takiej gali, przecież pamiętajmy, że to będzie gala Joshua Pulew, to będzie tuż przed walką Joshua Pulew, będą to oglądały miliony na całym świecie, więc jeśli Jeżewski fajnie się zaprezentuje, no to na pewno będzie mógł liczyć na kolejne dobre oferty, na pewno zobaczy go świat. Taka trochę niespodziewana dla niego szansa, no ale w boksie trzeba być zawsze gotowym. Zresztą Jeżewski, tak jak mówiłem, był w treningu, na pewno jest dobrze przygotowany, no i będzie starał się z tej swojej szansy jak najlepiej skorzystać. To tyle na dzisiaj, taki szybki news, tylko żebyście wiedzieli, co się dzieje, no bo rzeczywiście w tych ostatnich kilkudziesięciu godzinach, no to jak na szpilkach siedzieliśmy, wszystko się zmieniało jak w kalejdoskopie, cały czas te nazwiska Polaków się przewijały. Ostatecznie wygląda na to, że będzie happy end, będzie Polak w tej walce tuż przed pojedynkiem Anthony Joshua Kubrat Pulew o 3 pasy mistrza świata wagi ciężkiej. Także tyle na dzisiaj, miłego wieczoru, no i do usłyszenia.